Witamy wszystkich dziś z Londynu, z dzielnicy, kolejnej dzielnicy Londynu, czyli Richmond. Zabrałem Bożenkę na wycieczkę, trochę pochodzimy po tym miasteczku, a to miasteczku, po tej dzielnicy. A ta dzielnica jest znana przede wszystkim z tego, że tutaj powstało wiele scen do filmu o Jasiu Fasoli. I właśnie stoimy przed jednym z takich miejsc. Zaraz Wam pokażę. O, tutaj pamiętacie? A jak nie pamiętacie, to Wam wstawię taką czołóweczkę. Jak tutaj Jaś Fasola leci, leci z góry i tu ląduje właśnie na tym chodniku. No i co, idziemy?
Nad Tamizę.
Idziemy nad Tamizę, bo oczywiście Richmond leży nad Tamizą. Trochę pochodzimy, pokażemy Wam. W ogóle to jest bardzo bogata dzielnica Londynu. Jakieś występy są na żywo. Teraz przekręcę kamerę, Wam pokażę. Piękna pogoda. Gdzie idziemy, Hanuś? Ludzie sobie w cieniu siedzą.
Londyńska dzielnica Richmond nad Tamizą jest jedną z 32 gmin Wielkiego Londynu, położona w jego południowo-zachodniej części. Jest to jedyna londyńska gmina usytuowana po obu brzegach Tamizy. Wraz z 19 innymi gminami wchodzi w skład tzw. Londynu Zewnętrznego. Władzę stanowi Rada Gminy Richmond. Znajdowało się tutaj jedno z najbardziej znanych londyńskich studiów nagrań, Olympic Studios, które zostało zamknięte w 2008 roku.
Powiem Wam, że dzisiaj tutaj tłumy są.
Please let me bring my man. When he comes, tell me that you'll let him in. Try to tell me if you can.
Gdzie siadasz?
Richmond to zamożna dzielnica mieszkaniowa nad Tamizą. Urokliwy ogród botaniczny Kew Gardens przyciąga entuzjastów botaniki i rodziców z dziećmi do swojego ogromnego arboretum. XVII-wiecznego pałacu Kew Palace i panoramicznych widoków z Treetop Walkway. W Richmond Park, popularnym miejscu pikników, można napotkać stada jeleni.
W gminie znajduje się Richmond Park, największy park w Londynie, wraz z Narodowym Laboratorium Fizycznym i Archiwum Narodowym. W 2023 roku gmina zajęła pierwsze miejsce w indeksie Happy at Home firmy Rightmove, co czyni ją najszczęśliwszym miejscem do życia w Wielkiej Brytanii. Po raz pierwszy na pierwszym miejscu znalazła się dzielnica Londynu. W 2011 roku gmina Richmond miała 186 990 mieszkańców.
No tu mamy jakieś sklepiki porobione w garażach. A tu jest cały deptak wzdłuż Tamizy. Czyżby to było auto Jasia Fasoli? Prawie że. Ale to trochę młodszy model. No i całe życie towarzyskie jest dzisiaj właśnie nad Tamizą. No jeszcze trochę i autem by do Tamizy wjechał. Można się łódeczką przepłynąć po Tamizie. Boat trip.
No fajnie tu. Muzyka na żywo leci. Chyba musimy dziewczynkę nagrać. A lody i picie dziś ma powodzenie. A tu mamy jakąś turystkę znalazłem, opalającą się. Jak tam, proszę panią? Słoneczko bierze. Gorąco. Nad morzem było lepiej. No, bardzo mi przykro. Ciacho już zjadłaś? Nie? A idziemy tam dalej? Czy czekamy na muzyka? Nie? A poczekaj. O, nawet taką gondolą można się przepłynąć. No, powiem wam, że tutaj jest całkiem przyjemnie. Pani mi się chowa gdzieś. Zamiast iść ze mną tu, opowiadać wszystko. A tutaj można sobie wykupić wycieczkę po Tamizie.
Ha detto che vuole ricominciare a studiare all'Uni perché si sente in Sai che non vuole, mai venire alla
O, płynie aż do centrum Londynu. No ale chyba właśnie statek popłynął, bo nie ma. Trzeba by sprawdzić godzinę pływu. No, super pogoda, to nawet na łódki ludzi dużo powychodziło.
Nie, jeszcze dalej idziemy.
Podoba się pani? No nie, chyba już nie, nie?
Ja myślę, że już czas wracać.
No tak myślę, że tu...
Tu jakie mają rezydencje nad samą rzeką.
No, piękne, z wyjściem na rzekę. I przystanie też mają swoje prywatne, czy nie? Zarośnięte krzakami, nie widać nawet. No ale tu chyba i łódki stoją.
Stoją.
W ogóle w Anglii to dużo ludzi mieszka na takich łódkach. Na Tamizie, na różnych kanałach. Nie muszą płacić za czynsz.
Chyba coś płacą.
Płacą, ale chyba do miasta chyba jakiś podatek mały. Jeszcze tutaj zajrzymy. Tylko tu, bo jest...
Na górę będziemy wchodzić.
Tu na górę będziemy wchodzić. O! A co tam będzie na górze? Ulica będzie.
No tak, już idziemy do miasta.
Idziemy do miasta po kawałek ciasta. No to idźmy do miasta. A tam dalej.
Tu tam dalej.
Tam dalej.
Brudne to wszystko, zaniedbane.
No fakt. Może to są te nieużytki, opuszczone. No ale ludzie sobie mile niedzielę spędzają na spacerach nad Tamizą. Dobra, idziemy na górę. Miasto idziemy zwiedzać.
Rzeką.
No. Teraz idziemy drugą stroną. Jak się pani podoba?
Gorąco. Źle jestem ubrana.
No to dobrze, że gorąco.
No nic nie wskazywało, że będzie aż tak gorąco. O, nasze 65.
O! Uciekł nam autobus. No to musimy iść jeszcze chyba do miasta zobaczyć. Do centrum. Tak? Idziemy jeszcze pochodzić trochę? Zajrzymy jeszcze trochę do centrum. No, a tu macie przykład angielskiego budownictwa. Tu są takie stare budynki. A tu nowy budynek wybudowany, ale też wygląda jak stary z cegły. Tylko można po górze poznać, że są nowoczesne apartamenty. I tu kolejny ładny budyneczek stawiony.
I angielskie popierdółki. Mini Morrissey. O, jaki proszak ładny. Zielony.
Główna ulica Quadrant i pobliskie zaułki oferują eklektyczne sklepy, kameralne knajpki i ekskluzywne restauracje oraz występy w Richmond Teatrze.
Samoloty jak nisko latają, bo to na Heathrow lądują. Ale nie wiem, czy będzie widać go. No i Szymona ulubiony Five Guys. Widziałaś?
Co?
Szymusia ulubiony Five Guys. O Jezu, co tu się dzieje? Tyłem jeżdżą po ulicach. O, w ogóle w Anglii bardzo dużo jeździ elektrycznych aut już. I wszystkie elektryki mają zielony pasek z boku przy rejestracji. O, co tu znalazłaś ładnego?
O, jakie ładne kamizelki.
Które?
Nie mam pieniążka. Jeansowe.
O, jakie ładne kamizelki.
To tylko taka, zresztą jest zamknięte.
Zamknięte? No, bo dzisiaj niedziela jest. I co tu jeszcze ładnego mają?
Siema weszli.
No i kapelusze. Kapelusze angielskie mają.
Gdzie mam iść?
Gdzieś pani mi się zakręciła, proszę panią.
Nie, bo pan się nie zastanawia, to leci.
Dobrze cię nie słychać.
Alleen wat ze wil zeggen, ja, het is allemaal.
Nie wiem, czy to już jest samo centrum tego miasteczka. Chyba tak, nie? Miasteczka, tej dzielnicy. A wiecie miasteczka. No bo kiedyś to było miasteczko oddzielne.
Kiedy?
No i tu mamy jeszcze taką typową uliczkę angielską z restauracjami, z galeriami sztuki. Tu jakieś z mięsem, z serem, takie pierogi. Co tu znalazłaś ładnego? O, a tu ładnie dekorują te wszystkie wystawy takimi ładnymi kwiatkami. Ładnie to wygląda. I gdzie wyszliśmy? Tam jest do Tamizy, a tu jest do przystanku. O, tu mamy fajną uliczkę. Ludzie siedzą, piwo piją, odpoczywają przed upałem, się schowali. A tutaj mamy miejską patelnię. O, tu się dzieje. Tu się dzieje, wam powiem. Normalna plaża. Nawet jakiś namiot można znaleźć. A gdzie Bożenka? No i co, idziemy się poopalać?
Wystarczy na dzisiaj zwiedzania.
Tak.
No to wszystko na dzisiaj, tak?
Tak.
Z miasteczka.
Co za zakuta głowa, to ja nie rozumiem tego.
Z Richmond nad Tamizą. Tak?
To wszystko na dzisiaj. Kończymy. Pozdrawiamy.
Zapraszamy.
Lajkujcie.
Zapraszamy do subskrypcji i
Subskrybujcie. Bye.
bye. Bye. Idziemy do przystanku.
Śmieci nie pokazuj.
Śmieci nie pokazuję, tylko pokazuję ciebie teraz cały czas. Idziemy szukać autobusu do domu. O, 65 nam uciekło.
Idziemy w tamtą?
Tak.